Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Farthest Frontier. Nie przedłużając, zacznijmy od komentarzy. Po pierwsze, w tych rejonach są niedźwiedzie i jak dobrze zauważyliście, powinniśmy, myślę, wysłać kogoś na zwiady delikatne. Co tu się dzieje? Że są aż takie spadki. GeForce Now, proszę, proszę się ogarnąć, bo możemy mieć gdzieś legowisko niedźwiedzi. O, proszę bardzo, już druga osoba umarła z powodu wieku. W sumie to dobrze, bo gdzieś tam ten cykl jest zachowany, jak to mówią. No i tak, z racji na to, że skądś mamy aż tyle pieniędzy, nie przypominam sobie, żeby w poprzednim odcinku aż tyle tego było, ale dobra, nie będę narzekał. Możemy zainwestować w wychłodzenie. Jak to wychłodzenie? Mieszkania w drewno o połowę, dostarcz wszystkim Dobra, dobra. <laughs> Nie potrzebuję tego aż tyle. Możemy zainwestować w posągi. I w sumie jest to prawda. Tylko tak, potrzeba kamienia, sztabek żelaza i sztabek złota. O ile złoto nie powinno być problemem. Tak, stal już może. Wyprodukowane materiały, no właśnie, żelaza nie ma. Także najpierw musimy o to zadbać. Takie jest moje zdanie. I gdzie znajdziemy żelazo? Na pewno było tutaj, dokładnie, czyli możemy sprawić, żeby więcej osób po prostu się tym zajmowało. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Tu nie dodamy żadnej osoby dodatkowo. Czyli tak, magazyn. Jeszcze trochę tego żelaza jest, także spróbujemy zużyć najpierw to i później dopiero będziemy przechodzić dalej. No i dobra, jak już będzie żelazo, sklep ze świecami, gdzie była odlewnia? Ty byłaś odlewnią, no dobra. Robimy to w ten sposób.
No i mam nadzieję, że jak najszybciej się uda nadrobić trochę tego żelaza. Druga rzecz to jest glina. Z gliną też obecnie mamy problemy. Jak wygląda tutaj sytuacja? No niby zbierają. No ale tej gliny jakoś jest relatywnie mało. Także może by się przydał druga kopalnia gliny. Zróbmy to niniejszym. Poproszę. Może z tej strony, jeżeli jest to możliwe, by to tu postawić. Tutaj mogę, a tu nie. A, bo tędy droga idzie i przez drogę nie mogę. No dobra, na razie zrobimy to w ten sposób. Tu przeciągniemy jeszcze kawałek drogi, bardzo ładnie. Także to niech się rozwija. Tutaj zaraz powinno być to już wykończone, czyli będą dodatkowe pieniądze na poczet naszego skarbca. I teraz tak, tu też mamy <laughs> glinę żelaza. Rudę gliny oczywiście. Aczkolwiek nie za bardzo mnie to w tamtym akurat miejscu interesuje. Jak wygląda ta jaskinia niedźwiedzi? Nie wiem, wydaje mi się, że to mogłaby być jaskinia. Ale mogę oczywiście się mylić i prawdopodobnie tak jest. Węgiel. Fajnie, fajnie. Węgiel też na pewno się przyda. No, ale jeszcze nie odkryli. Prawdopodobnie dostaniemy o tym powiadomienie, jeżeli coś takiego odkryją, o czym, Wojtku, wspominałeś. I teraz tak, co możemy kupcowi sprzedać, co może kupiec nam sprzedać? Masz w niskiej cenie skórzane płaszcze. Mogłoby być to dobre rozwiązanie. Tylko jeszcze na sekundę chciałbym zobaczyć, jak wygląda sytuacja z pastwiskiem. Bo mieliśmy powiadomienie, że dokładnie populacja 3 na 10, czyli jeszcze jedna się urodziła krowa. Pokaż wielkość stada. No dobra, czyli na razie nie będziemy dokupować krów. Myślę, że to mija się z celem. Tak mi się wydaje. Przenieść przedmioty. Tutaj sprzedamy 50 sztuk ceramiki.
Cenę ma standardową, ale nie robi to zbyt dużego problemu. No i teraz tak, co do tego wychłodzenia, bo jedna osoba umarła już na to, przydałoby się oczywiście zainwestować w dodatkowe miejsca pracy, jeżeli chodzi o odzież. No i teraz tak, skórzane płaszcze, mamy osoby, które to robią. Zaraz zobaczymy jeszcze w ten sposób. Dobra. To chyba będzie w dobrach, tak mi się wydaje. Tak, tkacz jest. A jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o len sam w sobie? Tu jest len. Lnu mamy dużo. Magazynują go. Także podejrzewam, że możemy zwiększyć siłę przerobową i nie będzie to stanowiło zbyt dużego problemu. Tylko teraz tak, <laughs> gdzie był człowiek od lnu? Człowiek od płaszczy właściwie. Tkacz. Dokładnie. O właśnie o to mi chodziło. Tkacza postawimy w tym miejscu. Myślę, że to nie jest najgorszy pomysł. Tutaj drogi już niestety nie przestawimy. I przydałoby się tu prawdopodobnie postawić również studnię. Tak, w tym miejscu poproszę. Ok, jeżeli chodzi o ozdoby, dekoracje dokładniej. Duży posąg. Podejrzewam, że jest duży. I w sumie tyle. Tutaj jaką mamy atrakcyjność, kurczę. Tak, taka atrakcyjność tu jest, chwila. Tak, aż 80 punktów. Pięknie. Do większej ilości, do ulepszenia potrzebujemy świec. Ze świecami mieliśmy problem, jak dobrze pamiętam. Łój mamy. I gdzieś był sklep ze świecami. Jestem tego niemalże pewien. Teatr, teatr i po teatrze. Jeszcze chwila, jeżeli przenieśli ceramikę, to chciałbym ją sprzedać, bo znowu zapomnę. Sprzedaj. Piwo również... Nie, piwa nie sprzedamy, za niską cenę oferujesz, panie kolego. I teraz tak, żeby to ulepszyć, potrzebujemy desek, czyli już chwila, moment, będziemy mogli to zrobić. Bardzo fajnie. Tak, cały czas o tym pamiętam. To na razie zatrzymamy. Skoro tak.
Proszę się tym nie zajmować. Mieszkaniec czuje się gorzej. Stopy, rana stopy. Tak, bo to ty jesteś z tych, które pracują. Albo gdzieś tutaj. No właściwie to na pewno gdzieś tutaj. Szuka lekarstw. Łowca. Czyli wykonywana praca typu właśnie łowca też ma na to wpływ. Niedobrze. Znaczy fajnie, ale nie fajnie, <laughs> bo to oznacza większą możliwość, żeby nasi mieszkańcy popadali na różne choroby i uszkodzenia ciała. I to akurat nie jest fajne. Tak, z tego co widzę, rzeczywiście mamy duże problemy, jeżeli chodzi o przetworzone zasoby, bo podstawowych wydaje mi się, że jest całkiem w porządku. Nie jest to zbyt utrudnione pozyskiwanie tego wszystkiego. Tutaj poproszę, żeby było 100 deseczek i jednocześnie chciałbym, żeby też więcej osób pracowało nad właśnie tymi deskami. Produkcja zasoby. Myślę, że jest to dobre rozwiązanie, ponieważ desek będzie potrzeba tylko więcej. Raczej już się nie zmniejszy zapotrzebowanie. Tak, to ma negatywny wpływ, więc może tu gdzieś ciebie wciśniemy. O ile będzie taka możliwość, ale z tego co widzę to średnio. Nie, tu się zmieścisz, bardzo fajnie. Postawimy to w tym miejscu. Proszę niniejszym się tym zająć. Chcemy więcej osób, żeby nad tym pracowało i żeby to zostało jak najszybciej wykończone. I tu widzę, że gdzieś muru nie postawiłem. Jak to się stało? Znowu byłaby dziura w murze. Obronne. Mury i drogi. Napastnicy atakują. No rychło w czas akurat. No dobra. Z której strony? Na pewno idą stąd. A, gdzie my jesteśmy? Super, już jedna osoba nie żyje. Wspaniałe wieści. Chyba dwie. Tak mi się wydaje. A rzeczywiście idą od tej strony. I gdzieś już słyszę, że walki trwają. Tylko gdzie to dokładnie się dzieje? Gdzieś tutaj. Witam, witam, o zdrowie nie pytam. Czy to jest taran?
Czy to jest taran, kuźwa? Nie wierzę. Naprawdę to jest taran. Łopanie. To już nie są przelewki. To już się zaczyna gruba jazda z tego, co widzę. <laughs> Trzeba kończyć serię jak najszybciej, bo tu zrobi się coraz gorzej. Dobra, wywalczcie. Tym, kim ty jesteś? Że ty tak sobie... A łowcą. Dobrze sobie radzisz jak na łowcę. I to masz 52 lata i już tak dobrze idzie ci walka z nimi. No kurczę, nieźle. Dobra, gdzie idą ci żołnierze? To są żołnierze? Tak, żołnierze już nadchodzą, także będą pomagać oczywiście w obronie. Tutaj również atakują. Ale tutaj są dwie wieże w zasięgu. Tu w sumie powinny być trzy. No i proszę. Tu pierwsza wieża jest już... Ma dość duży problem. No kurde. Dobra, brama została uszkodzona. A zapomniałem użyć dzwoneczka. A propos, pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, <laughs> dzwoneczku i komentarzach. Będzie mi bardzo miło. Napędza mnie to mocno. No dobra, tu udało im się przetrwać. Tu od razu zakolejkujemy, żeby to z tym sobie od razu się bawili. Tutaj również zostało to zniszczone. Kurczę, nie spodziewałem się zupełnie taranów. Tego typu rzeczy. Bardzo mnie to martwi. No dobra. Ale widzę, że chyba nie jest źle. Dobra, wam się udało, czyli przenosimy flagę, idziecie w ten rejon. To jeszcze nie koniec walk. Niestety, chciałbym, żeby to był koniec, ale no. Wyszło jak zwykle. Możecie kompost ukraść jak chcecie. Co wy na to? Uważam, że jest to dobra wymiana. Nasze życie za kompost. Nie? Nie? Nie chcecie? Nie?
No to nie, zginiecie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mam taką nadzieję. Nie jestem pewien, czy jest to na tym etapie możliwe. Wy dopiero tutaj nadchodzicie, także was się nie do końca boję. Chciałbym jednakże, żeby nasi żołnierze ruszyli dupska i zaczęli może pomagać. Tu proszę niniejszym też tym się zająć. Odbuduj. Aha. 46 napastników. Gdzie? A, to wy. Dobra. Tu od razu znajmiemy kolejną osobę, żeby już mogła bronić naszych włości. No dobra, tu widzę, że nie jest źle. Jakoś udało im się przetrwać. Jeszcze gdzieś tutaj atakują. Dobra. Tutaj sobie radzą, tu nie ma zbyt dużych kłopotów. Tutaj udało im się odeprzeć, z tego co widzę. No, jako tako. Odbuduj. Odbuduj. Daj się kliknąć, bo chcecie odbudować. Odbuduj. Tu się nie przedostali. Tu widzę, że też to chyba było dobrze chronione. Tutaj. Tutaj to sobie radzą ładnie. Z tym akurat nie ma najmniejszych problemów. Widzę, że chyba tu zaatakowali jeszcze. No cóż, panie żołnierze. Nie wracajcie do koszar. Nie, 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 panie kolego. Póki co idziecie jeszcze tu bronić. Bo nie wiem, czy oni się wycofają, czy jeszcze będą mocniej nacierać. Ale tutaj sobie chyba łowca poradził. Nie, to już jest żołnierz. Panie żołnierz, skąd ty tu się wziąłeś? Wzięłaś, wzięło, łoś. Nieważne. Nie wracajmy do tego. No dobra. Chyba udało nam się jako tako obronić. No ale bardzo się zmartwiłem. No kurczę, patrzcie. Z obu stron <laughs> do jednego tego, do jednej wieży się chcieli dostać. Ale bez sensu. Tu widzę, że została palisada.
To też ulepszymy. Chcemy jednak, żeby to był bardziej mur kamienny, co by go mieczami za łatwo nie rozdupcyli. No dobra, ale przynajmniej dzielnica produkcyjna została oszczędzona. Widzę, że bardziej im zależy po prostu na tym, żeby dostać się do bazaru. I jest to w sumie logiczne. Tutaj niestety zostało to mocno uszkodzone. No ale cóż, zobaczmy, jak wygląda raport z tego zdarzenia. Tutaj gdzieś prawdopodobnie jeszcze jest dziura. Kuźwa, jeszcze? Nie, wy sobie poszliście. Jezus Maria. No i gdzie ja teraz jestem? Jak to wygląda? Tu to w sumie nieważne, bo to praktycznie nie był atak ten główny, ale bardzo dobrze wiedzieć, że większość atakujących została zgładzona. Tutaj też chcemy odbudować. Tu również poproszę. Aj, narobili dziur w płocie. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Czy gdzieś jeszcze jest dziura? Na pewno dostanę jeszcze komentarze, że gdzieś była, a nie zauważyłem. Tu na pewno. Fajnie, fajnie. Furtki to są chyba najsłabsze punkty, najsłabsze ogniwa. Okej, tu wam się udało. Tu już będziecie mieli trochę większy problem, mam nadzieję, na przyszłość. To chwila, moment i padło. To jest raczej tylko po to, żeby zwierzęta nie atakowały, nie wchodziły na nasze pastwiska i pola. No jak to wygląda? 59, zabici napastniczy 32, zniszczone budynki 20, ale brak zrabowanych przedmiotów. Zabici mieszkańcy nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Tu już praktycznie mamy pełne. Tutaj co to? Beczki pozwalają zwiększyć premię do tego budynku. Okej. Rozumiem, że są beczki, tak? Czy nie ma, bo liczba beczek 4. No spoko. Dobra, niech będzie.
Dobra, szukasz broni, szukasz lekarstw, ty. Czy wy jesteście jeszcze gdzieś tutaj, czy już wróciliście? Czyli możecie wrócić już po walce. Dobrze się spisaliście, bardzo dziękuję. No i cóż, kurczę. Przed pierwszymi taranami udało nam się jako tako ochronić. Całe szczęście, że obudowałem, zwłaszcza tutaj tą wieżę. I w tym miejscu. Bo jeżeli nie byłoby tego obudowania, to by oczywiście już dawno się przedostali, a dzięki temu jednak przetrwało to troszkę dłużej. Także protip, jakby ktoś potrzebował. Ok. Jak wygląda sytuacja z deskami? Nie. Musimy to inaczej zrobić. O, ty zostałeś zaatakowany. A to dziwne. Kto cię zabił? Zabił? Nie. Nie mam pojęcia. No dobra, jak wygląda sytuacja z robotnikami? To mnie bardziej ciekawi. Łowca, jeszcze jeden został zgładzony. No i mamy problem z robotnikami, no ale trudno. Robotnicy prędzej czy później nadejdą kolejni. Także naprawdę nie jest źle. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu zaraz, chwila, moment, zostanie to odbudowane wszystko. Także myślę, że mamy jeszcze chwilę przed kolejnymi atakami. Dobrze, że tej wieży nie zaatakowali, bo ta akurat nie jest zabudowana. No nie wiem, dziwny dobór miejsc ataku, bo mieli po dwa mury do zniszczenia. Z jakiegoś powodu właśnie te mury zaatakowali. Może dlatego, że to są budynki obronne. Nie wiem, jak sztuczna inteligencja tutaj działa do końca. No bo taki no, dziwny atak. Na pewno znalazłbym inne miejsca. No chociażby tędy bym się dostał, tak? Gdyby cała ta fala poszła tędy, to myślę, że dużo więcej rzeczy mogłaby zrabować. No ale cóż, nie jest źle. Ich głupota działa na naszą korzyść, jak to się mówi. Także powiedziałbym, że jest nawet bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o norę niedźwiedzia, to dalej jej nigdzie nie widać. I to chyba dobrze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj bym poprosił To jest improwizowany tartak, nie mamy ciężkich narzędzi i żelaza. Okej, rozumiem, rozumiem. Niedobrze, ale rozumiem. Dodatkowe dwie osoby, jeszcze mniej osób będzie pracować, kuźwa. Nad utrzymaniem porządku. No niedobrze, ale cóż. Jeszcze tylko na szybko zerknę, jeżeli chodzi o te komentarze. Czy czegoś tam przypadkiem jeszcze nie było. Wyślij ludzi na zwiady, aby znaleźć legowisko niedźwiedzi i żołnierzami je zniszcz. Masz dużo złota, więc możesz postawić posągi, aby podwyższyć atrakcyjność. No, ale nie ma tu <laughs> legowiska niedźwiedzi. Nie mam pojęcia, skąd one przychodziły. Może po prostu pojawiały się na mapie. 4 nowe duszyczki dołączyły do naszego grona. Może jeszcze tutaj posprawdzajcie, bo niby nie powinno, ale rzeczywiście mogą te całe niedźwiedzie być w jakimś takim dziwnym miejscu przy samym krańcu mapy. Myślę, że jest to jak najbardziej możliwe. Tu jest woda. Nie pozwala mi postawić tego znaku eksploracji. Ty już dawno nikogo nie polowałeś. Może dlatego, że nie przestawiłem ci miejsca, gdzie masz polować. Cały czas stałeś i się nudziłeś, opierdzielałeś się w pracy. Panie kolego. Tutaj nie mamy jeszcze jednej osoby, proszę to nadrobić. Szkorbut, czyli brak owoców. Tak, podając owoce i niektóre warzywa. Czyli trzeba by było popracować trochę nad arborystami. Gdzie tu są? Chata zbieracza. Wiem, że to są drzewa owocowe, jabłoń, dokładnie. Czyli gdzieś tu musi być arborysta. Jest, jak najbardziej. To co? Kolejne. Kolejne drzewa owocowe. Tylko że ty, panie arborysto, już tutaj nie za bardzo masz gdzie działać. Także spróbujmy jeszcze jednego wybudować. Zasoby. To chyba był tier drugi. Tkacz. Nie, to była produkcja żywności. Zbieracz. Stodoła, piekarnia, wiatrak. Arborysta. No i fajnie. I to tu postawimy. Ty idziesz w ten sposób. Jak tylko zostaniesz wykończony, to tu zasiejemy dużo, dużo, dużo drzew. Na coś miałem przeznaczyć 100 sztuk desek, tylko nie pamiętam już na co.
To rozumiem, że to jest pozytywne. Także tym nie zamierzam się przejmować. Co cię atakuje? Dzik. No to norę dzika to raczej nie chcę znaleźć. W sensie mogę, ale nie zależy mi tak na tym. Chciałbym znaleźć tą norę niedźwiedzi. Leże niedźwiedzi. No ale nie zawsze się dostaje to, czego się chce. Tak jest, tak jest. W sensie prawie nigdy. <laughs> No. Widzę, że jeżeli chodzi o drewno opałowe, jest całkiem w porządku. Wiem, co chciałem. To chyba chciałem ulepszyć. Nie, to nie o to chodziło. No i teraz nie wiem, o co chodzi. No dobra. W takim wypadku myślę, że to bardzo udany odcinek. Udało nam się przed pierwszymi machinami oblężniczymi obronić. Także bardzo mnie to cieszy. Budynki obronne jednak jakoś tam się spisują. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No i hej, cześć i czołem. Pa.